Na pewno są ludzie, którzy mimo dość wysokich temperatur jak na grudzień chcą poczuć magię Świąt Bożego Narodzenia. Pewnie trafiliście na krótki filmik, w którym postacie przebrane na Halloween skuwają zamrożoną maraję kery ubraną w strój Mikołajki. Właśnie mamy ten czas, gdy wszelkiego rodzaju playlistami władają piosenki świąteczne. Cześć, Ama za mikrofonem dziś przedstawię wam ranking takich właśnie piosenek. Zaznaczam, że w tym filmie przedstawię Wam piosenki, które lubię najbardziej. Nie będzie tutaj ani Last Christmas, ani All I Want for Christmas Is You, bo te piosenki grane są praktycznie wszędzie. Przedstawię Wam kawałki, na które warto zwrócić uwagę, komponując swoją świąteczną playlistę. Także zapraszam! Miejsce 15. S Club 7 Perfect Christmas Piosenka z 2000 roku brytyjskiej popowej grupy pochodząca z ich albumu Never Had A Dream Come True. Bardzo przyjemna w odsłuchu, a dzwoneczki w tle robią robotę. Miejsce 14. The Sue. Kto Wie Jeden z najbardziej ikonicznych polskich kawałków świątecznych. Trio wokalistek wydało tą piosenkę w 2000 roku wraz z albumem o tej samej nazwie. Miejsce 13. Sia – Snowman Jedna z nowszych piosenek w tym zestawieniu. Wydana w 2017 roku wraz z płytą Everyday is Christmas, okraszona plastelinowym teledyskiem w technice pokładkowej. Spokojna, melodyjna kompozycja. Miejsce 12. Kaya Ding Dong Ding dong drzwi otwórz, bo ktoś dzisiaj przyszedł, by w tobie dziecko uścisnąć. Kto nie zna tych słów? W Polsce prawdopodobnie każdy. Ten utwór jest jednym z tych, które podobają mi się najbardziej. Miejsce 11. Frank Sinatra Let It Snow. Nie umiem zliczyć, w ilu reklamach ten kawałek słyszałam. Jeszcze w dodatku legendarny Frank Sinatra zaśpiewał to kapitalnie. Miejsce 10. Cliff Richard, Missel Toe and Wine. Wchodzimy w moje osobiste top 10. Świetny teledysk w klimacie świąt, oraz wpleciona cicha noc śpiewana przez dziecięcy chór. Miejsce dziewiąte: Brian Adams, Christmas Time. Dla osób uwielbiających jego muzykę, nie muszę tego pana przedstawiać. Świetny kawałek z minimalistycznym wideo, w którym artysta gra na gitarze i pada na niego śnieg. Miejsce ósme. Skaldowie skopyta kulik rwie. Jeden z polskich utworów na tej liście. Tekstu typowo o świętach tu nie uraczymy, ale ma ten swój klimat okołoświąteczny. świąteczny. Mimo wszystko fajnie się tego słucha, nie nudzi się to tak szybko, dlatego też umieszczam go na tej liście. Miejsce siódme, Michael Buble. It's beginning to look a lot like Christmas. Jeżeli mam być szczera, to jest to kawałek idealny dla osób, które lubią taki spokój ducha. Trochę ponucić przy radiu, właśnie takie spokojne i melodyjne piosenki o świętach. Dodając jeszcze wokal Kanadyjczyka, który w tak aksamitny sposób leci po podkładzie muzycznym, można się po prostu rozpłynąć. Miejsce szóste Andy Williams It's the Most Wonderful Time of the Year. Kolejny tego typu kawałek spokojny, melodyjny, oddający moim zdaniem świetnie klimat świąt. Nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, a świetne umiejętności wokalne osoby śpiewającej dobrze dopełniają całości. Jeżeli ktoś uwielbia jazzowe kawałki, to jest to idealna propozycja. Miejsce piąte Britney Spears My Only Wish This Year. Kawałek z 2000 roku świetny popowy podkład z dzwoneczkami w tle i tekst o tym, co wokalistka chciałaby dostać pod choinkę od świętego Mikołaja. Jeżeli mam być szczera, to wielką fanką Britney nie jestem, kilka piosenek lubię, ale tego utworu słucham naprawdę z dużą przyjemnością. Dla największych fanów wokalistki jest to propozycja wręcz obowiązkowa w oczekiwaniu na święta. Miejsce czwarte: Gromi i Sound and Grace, zaśnieżone miasta. Jedna z najnowszych propozycji w tym rankingu: podkład muzyczny przypominający trochę kajgo i w dodatku wokal polskiego chóru, który świetnie pasuje do kompozycji krakowskiego DJ-a. Słyszałam ten kawałek już w zeszłym roku i przypadł mi do gustu. Teraz właśnie umieszczam go dość wysoko. Miejsce trzecie: Band 8: Do They Know It's Christmas? Napisany został przez Boba Geldofa i frontmana zespołu Ultravox Jure, aby uzbierać pieniądze na rzecz klęski głodu w Etiopii. Piosenka posiada cztery wersje. Poza 1984 rokiem została jeszcze wydana w 1989, 2004 i 2014 roku. Wszystkie wersje miały wspomóc finansowo pogrążoną w poważnych problemach Afrykę. Ja polecam wam oryginalną wersję piosenki, w której można usłyszeć największe gwiazdy brytyjskiej muzyki lat 80. Miejsce drugie. Shaking Stevens, Merry Christmas Everyone. Wydaje mi się, że jest to kawałek, który zna każdy i każdy potrafi zaśpiewać chociażby fragment tekstu. Nie wiem jak wy, ale ja tak mam, że jak myślę okres przedświąteczny, to w głowie zaczyna mi lecieć ta piosenka. Miejsce pierwsze. Jose Feliciano, Feliz Navidad. W poprzednim filmie mówiłam Wam o mojej topce filmów idealnej na święta Bożego Narodzenia. Wspominałam tam o filmie Przetrwać Święta, którego motywem przewodnim jest właśnie piosenka portorykańskiego wokalisty, nagrana w 1970 roku. Ciekawostka! Amerykańskie Stowarzyszenie Kompozytorów, Autorów i Wydawców, czyli taki amerykański odpowiednik za X-u, uznało tą kompozycję za jedną z 25 najczęstszych odtwarzanych i nagrywanych piosenek świątecznych na całym świecie. Piosenka posiada też polską wersję nagraną przez zespół Bonit. I to na tyle. Taka jest moja subiektywna lista. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś swoje listy, propozycje. Napiszcie je koniecznie wszystkie w komentarzach na dole. Jestem ciekawa, jakie piosenki wy lubicie słuchać i co macie jeszcze do zaproponowania innym odbiorcom. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie być na bieżąco z różnymi treściami na moim kanale, to dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Pa!